Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj piątek, więc powinno się pojawić SBC o gwarantowaną kartę urodzinową, Future Stars lub Ligi Mistrzów. Czy tak się stało? Za chwilkę to zobaczymy, ale najpierw zadania sezonowe. Tutaj na pewno coś nowego się pojawiło. Najpierw też do odebrania mamy Popa, który mi gdzieś tutaj zniknął, ale zobaczymy, czy co mamy tutaj nowego. Na razie nie widzę nic, więc nie wiem, czy nie za wcześnie troszeczkę weszłem. Wyjdziemy, zaloguję się jeszcze raz, żeby wszystko było teraz tak, jak ma być, nie tak jak było, nie wiem, 3-4 dni temu, że trzeba było czekać 20 minut. Mam nadzieję, że wszystko jest na miejscu. I mamy Davida Luiza 94 na środkowym obronie. Mamy Comana, mamy Rousullina na zadaniach sezonowych, także pojawiło się tu, a jak widzieliście wcześniej, nie było to zaktualizowane, nie wiem, może trzeba się po prostu wylogować, zalogować po raz kolejny. O co chodzi z Francuzami w tym evencie? Nie wiem, w tym evencie może jest ze 30, może już nawet ze 40 kart, z czego wydaje mi się, że ponad połowa na pewno jest Francuzów. Co by nie było, Coman na pewno, obie te karty są na pewno świetne, tylko co trzeba zrobić, żeby je zdobyć. Zalicz asystę z zawodnikiem 4 gwiazdek słabszych sztuczek w dwóch różnych meczach Rivals, na szczęście nie trzeba wygrywać. Strzel gola i zalicz asystę piłkarzem z minimum tempa 92 w jednym meczu Rivals. Strzel 10 goli piłkarzami z Bundesligi w Rivals i strzel gola Francuzem w 5 różnych meczach Rivals wygranych. Wydaje się ok, naprawdę nie jest to aż tak dużo, jak za kartę 93, bardzo dobrą kartę 93. Za chwilkę też przyjrzymy się tym kartom w grze, jak wyglądają statystyki. A jeżeli chodzi o Rousullina, też będzie to na pewno jeden z lepszych lewych obrońców, chociaż na pewno od Mendiego będzie on gorszy, ale tutaj jest do zdobycia on tylko i wyłącznie poprzez Squad Battles i trzeba wygrać 6 meczów, 6 meczów i macie Rousullina, na pewno to będę robił. Jeżeli go nie będę używał, raczej go nie będę, ale użyję go na pewno do SBC, bardzo się przyda taka karta do zgrania w przyszłych SBC. Czy to ikony, czy to o tocy, zobaczymy, co jej ma przygotowane. Zobaczmy teraz, jakie wymagania są u Luiza, jak ta karta wygląda. Bardzo, bardzo jestem ciekaw, co dali jako wymagania. O Bruno Fernandesie w jutrzejszym odcinku. Jutro pojawi się odcinek o godzinie 12. Ten odcinek nagrywałem dzisiaj wcześniej, miałem go wrzucać dzisiaj, ale wyszedł naprawdę dość długi, więc postanowiłem, że po prostu wrzucę go jutro jako dodatkowy odcinek lub jeżeli po prostu o 19 nie będzie wystarczającego kontentu, to będzie to jedyny odcinek jutro, a będą w nim paczki od 85 do 92 i paczka z ikoną, więc naprawdę polecam oglądać. 3 na 3 średnia, średnia pracowitość, także tutaj chyba nic nie jest zmienione. Jeżeli chodzi o statystyki, naprawdę bardzo dobry środkowy obrońca. Jego karta chyba wspominkowa 91 była bardzo, bardzo fajna. Mocne rzuty wolne, dalekie podania i uderzenia z daleka, jeżeli chodzi o cechy. Zobaczmy, jaki będzie koszt, bo 5 segmentów za środkowego obrońcę w lipcu to nie jest chyba najlepsze, co bym chciał zobaczyć. 82, 84, 88 i dwa składy 88 w lipcu.
O Davida Luiza. Okej, jej. I tak, jeżeli chodzi o ten event, dla mnie to jest po prostu event, nie wiem, jak miał ocenić w skali do 10, 9 na 10. I to jest właśnie ta 1/10, która brakuje temu eventowi według mnie. Takie SBC jest zdecydowanie, zdecydowanie za drogie jak na ten etap FIFA. Powinny być dwa składy, nie wiem, 84 to max uważam. Szkoda, szkoda, bo bardzo, ale to bardzo przesadzili. Tak przesadzonego SBC dawno nie dostaliśmy. Dobra, zobaczmy, co jeszcze jest oprócz tego, czy ta paczka z gwarantowaną kartą Future Stars urodzinową i tak dalej jest. Chyba dalej nie ma. FUT 20, rzadki piłkarz 86 w górę. To jest ok, ale tego SBC dalej nie ma. Ono jest od 2 dni chyba w kodzie gry, a dalej się nie pojawiło niestety. Więc będzie to bardzo, bardzo krótki odcinek, którego się nie spodziewałem, że będzie aż tak krótki. Gdybym wiedział, że taki będzie content dzisiaj o 19, to dorzuciłbym to do tamtego odcinka jutrzejszego i na tym by się skończyło. A tak, ten odcinek pewnie będzie miał jakieś 4-5 minut niestety. 83 ocena o kartę 86+, plus drużyna tygodnia. Coś mi się nie podoba, co tutaj się dzisiaj stało, naprawdę. Ten event już tak nie wygląda, jak wyglądał. Nie wiem, dlaczego tak zmienili, ale to są wymagania naprawdę bardzo duże, jako karta 86+, 83. W tym momencie chodzą za 4000, czyli za to trzeba zapłacić ponad 40 tysięcy. Uwzględniając do tego jeszcze informa, trzeba za to zapłacić, podejrzewam, około 50, może 60 tysięcy. Za kartę ocenioną na plus 86, wiadomo, pewnie w większości to będą tylko 86, które chodzą w tym momencie za 20 tysięcy. Ja tego robić po prostu nie będę, bo się nie opłaca. Po prostu się to nie opłaca. Słabo, naprawdę słabo, spodziewałem się dużo więcej dzisiaj od EA. W sumie mogę wam powiedzieć o tym Bruno Fernandesie, bo i tak odcinek bardzo krótki. Nie wiem, czy w ogóle paczkę jakąkolwiek otworzymy, chyba na poboczne konta się przeloguję, żeby tam coś zrobić, bo odcinek bez paczki to nie odcinek. Dwa składy ocenione na 84 za kartę, która wygląda mniej więcej tak samo jak karta, którą dostaliśmy, nie wiem, 5 dni temu za darmo praktycznie. To jest trochę naprawdę też słabe. Szkoda, naprawdę szkoda, bo do tej pory ten event naprawdę wyglądał bardzo dobrze, jeżeli chodzi głównie o SBC. Nie były one drogie, były mniej więcej w takich cenach, jakie powinny być SBC, karty w SBC w eventach, czyli nie wiem, 8-3, 8-4. Wiadomo, przez to 8 trójki, 8 czwórki bardzo poszły do góry, ale tak to powinno wyglądać, a teraz to wygląda naprawdę, uważam, dzisiaj źle. Fajne jest jedynie dzisiaj to, że do zadań sezonowych pojawiły się dwie karty Comana i Rousullina, możemy się w sumie przyjrzeć tym kartom. Szkoda, kurczę, naprawdę szkoda, że dzisiaj tak wygląda bez piątek, naprawdę liczyłem, że będzie się działo dużo więcej w tej grze. I tak wygląda karta Comana. Też szkoda, że nie podwyższyli mu gwiazdek, słabszej nogi na 4.
Ale okej. Statystyki w grze. No jak na darmową kartę wiadomo, bardzo, bardzo fajna karta. A jeżeli chodzi o Rousullina, 92 overalla, ciekaw jestem, czy tutaj mu coś podnieśli. Nie, również ma 3 na 3 i statystyki ma w ten sposób wyglądają. Naprawdę bardzo, bardzo dobry lewy obrońca, ale myślę, że jak ktoś ma, chociaż wiadomo, nawet jeżeli macie Mendiego, czy nie wiem, kartę jakąś Team of the Season, czy Team of the Year na lewej obronie, to i tak warto to zrobić i wrzucić sobie później do SBC, bo to jest tylko 6 meczów w Squad Battle z botem, więc naprawdę łatwo się to będzie robiło. Słuchajcie, ja się przeloguję na poboczne konta, zobaczymy, co tam uda się, czy w ogóle jakiekolwiek paczki uda mi się na dzisiaj zrobić. Jeżeli nie, to to będzie chyba koniec. Nie spodziewałem się, naprawdę się nie spodziewałem, że tak to będzie dzisiaj wyglądało. Dobra, przejrzałem moje konta wszystkie poboczne, niestety na żadnym nie miałem przygotowanych paczek, więc otworzymy jakąś jedną ze sklepu na sam koniec odcinka, w ogóle jakieś są. Są za 25 tysięcy na szczęście. Więc chcąc nie chcąc, to będzie koniec odcinka. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie, piszcie, co sądzicie o tym kontencie, który dostaliśmy dzisiaj od EA, bo według mnie to jest zdecydowanie najgorszy content podczas całego Summer Heat. Jest walkout. Może nie dotyczy to karty Rousullina i karty Comana, ale jeżeli chodzi o SBC, to jest to zdecydowanie najgorszy dzień. Są bardzo, bardzo drogie i no po prostu są za drogie. Także to było tyle i widzimy się jutro. Na razie.